Jeżeli lubisz składane telefony albo po prostu interesuje Cię ten temat, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Dzisiaj 26 lipca to jest Twój szczęśliwy dzień, ponieważ Samsung zaprezentował swoje dwa najnowsze telefony z serii Samsung Galaxy Z i jest to Fold 5 oraz Flip 5 i tak się składa. W mojej głowie to było lepsze. Tak się składa, że byłem na wydarzeniu, mogłem się nimi pobawić, także już Wam o nich opowiadam. Pierwszy w dłoń wpadł mi Samsung Galaxy Z Flip 5. No i tutaj muszę powiedzieć już na samym początku, jak tylko go wziąłem w dłoń i przypomniałem sobie, jak wyglądała poprzednia generacja, jest niesamowicie duża różnica. Ekran jest o 278% większy i ten właśnie ekran zewnętrzny robi niesamowitą robotę, ponieważ przede wszystkim możemy tutaj nawet na przykład odpowiedzieć na SMS-y, dodać sobie własne widgety czy przeglądać niektóre aplikacje. Ale nie jest to jedyna rzecz, która została poprawiona względem generacji poprzedniej. Przede wszystkim zawias, który wcześniej, jak wiemy, nie był do końca płaski. Telefon nie zamykał się na płasko i przez to nie wszyscy uważali, że jest to przede wszystkim bezpieczne, jak i estetyczne. Tym razem zawias został dopracowany do perfekcji, telefon składa się na płasko i przez to sprawia wrażenie, że jest jeszcze mniejszy, mimo że na przykład ten zewnętrzny ekran jest sporo większy. Jak wiemy, Samsungi mają dobre aparaty, no ale zazwyczaj nie jesteśmy w stanie tego w pełni wykorzystać, zwłaszcza jeżeli chcemy sobie zrobić na przykład selfie. Tutaj przez konstrukcję wygląda to zupełnie inaczej, ponieważ zewnętrzny ekran może nam służyć za ekran do selfie, gdy będziemy je wykonywać na przykład główną kamerą. Z drugiej strony, jeżeli będziemy korzystali z wewnętrznej kamery, przez to, że jak sobie złożymy telefon i postawimy przed sobą, za pomocą gestów możemy sobie robić zdjęcia i pozwoli nam to na wykonywanie zdjęć selfie tak naprawdę bez użycia rąk. No ale załóżmy, że nie interesuje Cię fotografia mobilna, a smartfon to dla Ciebie ma być taki kombajn, który możesz zabrać wszędzie i sprawi, że Twoja produktywność będzie wyniesiona na inny poziom. W takim razie musisz się zainteresować telefonem Samsung Galaxy Z Fold 5. No i tutaj faktycznie też miałem okazję się pobawić tym telefonem, trochę go poużywać właśnie głównie w formie rozłożonej. No i dzięki funkcji Multi-Window, App Continuity czy na przykład opcji Przenieś, Upuść oraz paskowi zadań, muszę przyznać, że momentami czułem się, jakbym używał po prostu laptopa z systemem, który nie do końca znam, a nie smartfona, więc tutaj naprawdę duży plus. Jeżeli jesteś osobą, która potrzebuje właśnie funkcjonalności głównie od telefonu i chciałaby z niego móc wycisnąć jak najwięcej, no to to będzie telefon, którym raczej się nie zawiedziesz. Wiecie, jak to jest, zazwyczaj przedsprzedaż jest bardziej atrakcyjna i nie inaczej jest tym razem. Jeżeli dokonacie zakupu do 10 sierpnia do końca dnia, mamy tutaj jeszcze dodatkowe benefity przygotowane. Pierwszym z nich jest program Odkup i tutaj możemy wycenić i odsprzedać swój dotychczasowy smartfon, aby zyskać od 500 do 3200 zł gwarantowanego zwrotu przy zakupie najnowszego Galaxy Z Flip 5 oraz Galaxy Z Fold 5. Alternatywnie do tego programu można skorzystać z oferty zwrot na kartę, gdzie przy zakupie jednego z premierowych smartfonów Galaxy Samsung oferuje 450 zł w formie zwrotu na kartę do płatności mobilnych. No ale co oznacza karta do płatności mobilnych? Taką kartę m.in. będziecie mogli wykorzystać na przykład w Google Play Store, żeby kupić sobie ulubione aplikacje. I niestety te promocje się nie łączą, ale łączą się z czymś innym. Łączą się z 20 ratami w MediaMarkt i ponadto jeżeli jeszcze dokonacie zakupu, to możecie nie płacić przez 6 miesięcy. No ale nie jest to koniec. Załóżmy, że naprawdę już jesteś zdecydowany i chcesz kupić w tym momencie. Jeżeli dokonasz zakupu do 28 lipca, dostaniesz w gratisie słuchawki Samsung Galaxy Buds 2. No i tutaj przyznam się, że ta oferta przedsprzedażowa wypada naprawdę dobrze, także jeżeli jesteś nią zainteresowany, wszystkie szczegóły oczywiście będziesz miał w przypiętym komentarzu pod filmem.